Witam, to jest program Rozmowy Agnieszki Burzyńskiej. Ja nazywam się Agnieszka Burzyńska, a dzisiaj będzie o polityce, no czyli jak zawsze. Z nami jest Michał Kamiński, wicemarszałek Senatu, Trzecia Droga. Witam, panie marszałku.
Witam PSL Trzecia Droga, witam bardzo serdecznie.
To pierwsze pytanie o to, co się wydarzyło wczoraj, dosyć niespodziewanego. Czy to był błąd urzędniczy, pomyłka urzędnicza, czy coś więcej? Mowa oczywiście o tej decyzji Donalda Tuska, który podpisał się pod decyzją pana prezydenta i okazało się, że wzbudziło to wielkie kontrowersje, bo chodzi o neosędziego, który został powołany. Jak pan myśli, to jest coś więcej, czy to rzeczywiście można uznać za taką urzędniczą pomyłkę, nad którą można przejść do porządku dziennego?
A jak można nad nią nie przejść do porządku dziennego? Znaczy, no trzeba, no, wie państwo, no, jedni uwierzą, że jest to urzędnicza pomyłka, inni, choćby nie wiem, co mówił Donald Tusk i co na ten temat mówił prezydent Andrzej Duda, uznają to za element jakiegoś wypowiedzianego bądź niewypowiedzianego dealu pomiędzy, nie wiem, premierem a prezydentem. No, każdy pamięta, co się w Polsce stało w 20 roku. W 20 roku bez udziału Donalda Tuska, ale też Prawo i Sprawiedliwość, umówmy się, zgodziło się na to, że Platforma Obywatelska mogła wymienić kandydata na prezydenta, tak? Z takiego kandydata na prezydenta, którego Platforma wtedy, kandydatki, której już nie chciała, na takiego, którego Platforma chciała. No, z drugiej strony PiSowi tak, i więc też jedni do dzisiaj uważają, że to był czysty przypadek, że tak się wydarzyło, że z jednej strony Platforma pomogła przenieść datę wyborów prezydenckich, a z drugiej strony PiS pomógł Platformie zmienić kandydata.
No, czyli mówimy o Małgorzacie Kidawie-Błońskiej wymienionej na Rafała Trzaskowskiego.
Inni będą uważali, że to czysty przypadek, jedni będą twierdzili, że to był jednak deal polityczny. No, jak wie państwo, jakie to ma znaczenie? Jeżeli nawet to był deal polityczny, to ja bym na miejscu pana premiera o tym po prostu powiedział, bo to jest liczenie się z realiami. Ja, jeżeli mam o coś pretensje, jeżeli to był deal, powtarzam, a nie pomyłka urzędnicza, jeżeli to był deal polityczny, to pretensje mam nie o ten deal, bo to żaden wstyd robić deale w polityce, nawet takie trudne, jeżeli się nie ma innego wyjścia, niż, jeżeli się podkreślam, nie ma innego wyjścia, niż opowiadać dyrdymały. Ale być może był to błąd urzędniczy. Na Boga Świętego nie wiem. Skutek jest taki, że nie mamy wojny na górze, jeśli chodzi o polskiego komisarza. To jest bardzo ważna rzecz. To jest bardzo ważna rzecz.
Czyli Piotra Serafina, którego zaakceptował Andrzej Duda.
Piotra Serafina. Polska ma bardzo dobrego kandydata na komisarza w Unii Europejskiej, który Mógł być przedmiotem potężnego sporu i kompromitacji Polski na arenie międzynarodowej, nie w sensie kandydat kompromitacji, żeby było jasne, tylko spór wokół kandydata. Nie mamy tego. W zamian mamy, jeżeli to był deal polityczny, mamy sędziego. No okej, to nieładnie wygląda, podkreślam, jeśli to był deal polityczny, ale nawet jeśli był, to ja bym Tuska bronił. A jeżeli miałbym o coś do niego pretensje w takim przypadku, to raczej o ściemę, a nie o to, że liczy się z realiami w polityce. Natomiast to już jest za nami
No dobra, ale czy wyobraża pan sobie, panie marszałku, że
ale robienie z tego jakiegoś wielkiego skandalu dzisiaj, no na Boga Świętego, Tusk musi rządzić, no musi rządzić w tych warunkach, jakie ma.
Donald Tusk wychodzi?
Ma prezydenta, ma większość blokującą, znaczy mniejszość blokującą przez PiS przy wecie tego prezydenta, ma ustawę, którą została zmieniona przez PiS, dotyczącą kompetencji prezydenta w dziedzinie polityki międzynarodowej. No Tusk musi ważyć różne za i przeciw w różnych sprawach i podejmować trudne decyzje. Lider polityczny to jest ktoś, kto ma odwagę podejmować trudne decyzje. I lider polityczny, to ja tylko dodaję, to jest ktoś, który powinien mieć też odwagę o tym mówić. Więc być może w ogóle nie ma sprawy, jest po prostu błąd urzędniczy, a pan prezydent, premier uznał, że to nie jest tak ważny błąd, żeby za niego ktoś miał polecieć. No więc jeżeli to nie był aż tak ważny błąd, żeby ktoś miał za niego polecieć, to tym bardziej nie byłoby strasznym grzechem, gdyby ten niestraszny błąd był przedmiotem politycznego dealu.
No ale to sobie pan wyobraża, panie marszałku, że teraz Donald Tusk wychodzi i mówi: no dobra, no walczyliście o praworządność, my mówiliśmy, że ani kroku w tył w sprawach praworządności, a teraz ja podpisałem to i no tak naprawdę, no bo musiałem się dogadać jakoś z Andrzejem Dudą. Tak pan to widzi?
Ale pani redaktor, ale przecież ponad rok temu Platforma zrobiła dokładnie to samo. W Senacie tutaj była dyscyplina w klubie senackim Platformy, jeszcze jak PiS rządził, za głosowaniem za niekonstytucyjną ustawą dotyczącą Sądu Najwyższego. No przecież i wtedy też, a wtedy nie było mowy, no więc jakby no co sobie nie wyobrażam?
Prawda.
No przecież ja to widziałem gołym okiem, no więc czego mam sobie nie wyobrażać? No Platforma mówiła, że coś jest niekonstytucyjne, a potem za tym zagłosowała razem z Prawem i Sprawiedliwością. Więc czego mam sobie nie wyobrażać, kiedy ja byłem tego świadkiem tutaj obok w sali senackiej, to wtedy krytykowałem. I jakby, no okej, no ale co z tego? No, nic wielkiego się nie stało. Powtórzę jeszcze raz. Tusk musi rządzić w warunkach, jakie ma. Platforma nie jest jedyną partią rządzącą. Tusk nie wygrał samodzielnie tych wyborów. Musi rządzić zarówno z Kosiniakiem, Hołownią, Czarzastym, jak i musi się liczyć z prezydentem. No na Boga Świętego, w tych warunkach, które Tusk ma, radzi sobie naprawdę dobrze, bo to nie jest Tusk, którego można porównać do władzy, którą miał Kaczyński przez ostatnie 8 lat.
któremu wszystko chodziło dokładnie tak, jak on chciał. I dlatego też ponosi za to stuprocentową odpowiedzialność. Tusk politycznie rządzi w dużo bardziej skomplikowanej konfiguracji. Dlatego ja nie mam do niego pretensji, że się z kimś dogaduje, że przecież fakt, że Platforma mówi co innego, robi co innego, że pewne rzeczy są mówione na wyrost, no każdy, kto ma z Platformą od wielu lat do czynienia i z Tuskiem, wie, że tak jest. Po prostu.
No pan mówił, że Jarosław Kaczyński ponosi całkowitą odpowiedzialność. No właściwie prezes nie ponosi żadnej odpowiedzialności, bo akurat prezes się pod niczym nie podpisał. Podpisywał się za...
Nie, ale politycznie pani redaktor ponosi odpowiedzialność. Za wszystko ponosi odpowiedzialność Jarosław Kaczyński, bo dzisiaj w Polsce, umówmy się, w Polsce, w której rządzi Donald Tusk, tylko niektóre rzeczy dzieją się dokładnie tak, jak chce tego Donald Tusk. Wszystko inne jednak jest przedmiotem negocjacji, w których Tusk jest najważniejszym tutaj partnerem, bo ma największą partię za sobą, ale nie rządzi samodzielnie, nie ma dyktatury Tuska, nawet w takim najmniejszym, najbardziej miękkim tego słowa znaczeniu. W przypadku Kaczyńskiego była to dyktatura od partii politycznej zaczynając, na rządzie w wymiarze sprawiedliwości kończąc. Ja mówię dyktatura w pewnym oczywiście uproszczeniu, no bo dyktatura niedysponująca plutonami egzekucyjnymi i tak dalej, ale potrafiąca na przykład zakuwać w kajdanki swoich przeciwników politycznych, jak mecenasa Giertycha.
No dobrze, ale teraz rozmawiamy właśnie o tym, jak Donald Tusk, który musi się liczyć z koalicjantami i jak pan odbiera to, że Donald Tusk zaczął swoje rządy od takich rzeczy jak związki partnerskie, na które przecież nie było zgody PSL-u, na które nie było zgody Władysława.
Znaczy nie, on nie zaczął od tego rządu. Znaczy nie, on nie, umówmy się, że nie zaczął od tego rządu.
No nie, ale wyciągnął to na sztandary na początku, no umówmy się. Nigdy tego wcześniej nie robił, bo rzeczy światopoglądowych nie wyciągał.
Znaczy, no wie pani, znaczy, no tak, no w tej sprawie Platforma Obywatelska od partii bardzo konserwatywnej 20 parę lat temu poszła w stronę partii unikalnej jak na chadecką grupę, rodzinę polityczną, w której jest w Europie, zajmując bardzo, nazwijmy to, progresywne podejście. To jest podejście, które w europejskich chadecjach jest obecne, ale nie jest monopolistyczne. Nie ma drugiej partii chrześcijańsko-demokratycznej w Europie, w której na przykład bycie przeciwko aborcji byłoby zakazane politycznie. W niemieckiej chadecji, w brytyjskich konserwatystach, no wszędzie, gdzie pani spojrzy, jak są partie chadeckie we Włoszech i tak dalej, wolno mieć poglądy konserwatywne w partiach chrześcijańsko-demokratycznych, w Platformie ich mieć, głosować tak nie wolno. Ja mam inne poglądy, więc to w ogóle mnie tak czy inaczej nie dotyczy. Natomiast to jest unikalne. No ale to jest wybór Platformy, ludziom to się podoba i tak dalej, i jakby to nie jest moja sprawa. Natomiast trzeba uczciwie powiedzieć, że Tusk nie tylko nie wyciągnął tego na sztandary, ale jeszcze zgodził się na to, zarówno Tusk, jak i Czarzasty, by sprawa związków partnerskich nie była paktem rządowym, nie była przedmiotem umowy koalicyjnej. W związku z tym nie jest przedmiotem umowy koalicyjnej. I zarówno Tusk, jak i Czarzasty muszą coś swojemu elektoratowi powiedzieć. Jak to się stało, że przed wyborami to był dla nas postulat numer 1, a po wyborach myśmy nawet nie wpisali go do programu rządowego. W związku z tym oni będą chcieli, i ten proces przez 2-3 miesiące się odbywał, obrzucać błotem PSL i mówić, to jest wina PSL-u, że my nie realizujemy naszych obietnic wyborczych.
No tak się dzieje właśnie, no tak się dzieje.
A to nie jest prawda. Ale tak, tylko że to nie jest prawda i PSL na to zaczął, chwała Bogu, twardo odpowiadać. I mam nadzieję, że ta polityka ze strony naszych koalicjantów się skończy, dlatego że nie ma sensu w sprawach, które nie są przedmiotem koalicji rządowej, nie są przedmiotem pakietu, co do którego się umówiliśmy, nie ma sensu stawiać się wzajemnie pod ścianą. Ja proponuję naszym partnerom, aby stosunek do tych kwestii był dokładnie taki, jaki jest w PSL-u. To znaczy można mieć w tych kwestiach głos bardzo różne poglądy. Ja w sprawach małżeństw homoseksualnych, aborcji mam poglądy zgoła odwrotne od poglądów prezesa Polskiego Stronnictwa Ludowego. Po prostu odwrotne w tej sprawie mam poglądy. I nie stanowi to ani dla niego, ani dla mnie wielkiego problemu. Poza tym, że jak mniemam, Kosiniak się martwi o zbawienie mojej duszy. Czysto takim braterskim sensie, bo się martwi, że ja jako grzesznik i liberał zapewne nieba katolickiego nie powącham. Natomiast i to jest jedyny problem, który on zapewne ma z moimi poglądami. Natomiast politycznie nie wyciąga z tego żadnych wniosków wobec mnie, ani ja wobec niego, bo to jakby współpracujemy i to jest Europa. To jest Europa, bo w Europie to tak wygląda, że ludzie się w sprawach światopoglądowych mogą ze sobą nie zgadzać, a pracują razem, bo ich łączą inne rzeczy.
To ja właśnie chciałam zadać panu to pytanie od zawsze już. Jak to się stało, że pan zmienił jednak te swoje poglądy? No i jednak z konserwatysty stał się pan, tak jak pan sam powiedział przed chwilą, liberałem.
Nie wiem Państwo, tylko że gdzie ja zmieniłem swoje poglądy, jeśli chodzi o aborcję, to tak naprawdę tylko jeśli chodzi o aborcję, bo za związkami partnerskimi homoseksualnymi ja się opowiedziałem jeszcze będąc w Prawie i Sprawiedliwości. Jeszcze będąc w PiSie, w ogóle na samym początku PiSu i wtedy też w PiSie nikt to nie miał, żeby było jasne, do mnie pretensji.
No to prawda. Mhm.
Ja powiedziałem wtedy, że jestem zwolennikiem związków homoseksualnych jako lider konserwatystów europejskich, brytyjskich i polskich i tak dalej. Byłem i to wielokrotnie uczestniczyłem w kongresach gejów konserwatystów w Wielkiej Brytanii, spotkaniu gejów konserwatystów. Więc jakby tutaj nie zmieniłem swojego zdania. W sprawie aborcji, tak, to jest jedyna rzecz, w której zmieniłem swoje zdanie. Z dwóch powodów.
I dlaczego? No właśnie.
Po pierwsze uznałem, że Ja byłem zwolennikiem tego kompromisu. Ja byłem zwolennikiem dokładnie tego samego, czego była większość polskiej klasy politycznej. Ja nigdy w całej mojej karierze politycznej nie byłem zwolennikiem zaostrzania ustawy aborcyjnej. Ja broniłem przed ortodoksami katolickimi, także jako bardzo młody człowiek w 1993 roku broniłem przed tymi kolegami wtedy w ZChN-ie, jak Łopuszański, którzy byli przeciwko tej ustawie, uważając ją za zbyt liberalną, ja tej ustawy, tego tak zwanego kompromisu broniłem. I w tej sprawie w istocie zmieniłem swoje zdanie i warto wiedzieć dlaczego. Ponieważ ja uważałem, że w sprawie szerzej w ogóle relacji państwo-kościół, ale ta kwestia aborcji to widać najbardziej wyraźnie. Polska miała unikalną sytuację w skali zachodniej. Miała coś, co nazywano kompromisem, co w istocie kompromisem nie było, ale najbardziej restrykcyjne, aborcyjne prawo w całym świecie zachodnim, tak naprawdę w całym świecie zachodnim. I jeżeli ja myślałem, że ktoś ten kompromis kiedyś podważy, to spodziewałem się, że ten kompromis zostanie podważony z lewej strony. Że ktoś w końcu Polsce powie, no ale zaraz, dlaczego my mamy mieć tutaj takie prawo, my go zmieńmy w drugą stronę. Nie. Rządy PiSu pokazały, że katolicy w Polsce powiedzieli nie, nawet ta ustawa bardzo restrykcyjna to jest dla nas za mało. Nie, Kościół w Polsce w roku 2015 powiedział nie, te wpływy, które mieliśmy, ogromne wpływy, które dały konkordat, religię w szkołach, aborcję i to nie pod rządami PiSu, tylko pod rządami lewicy w Polsce i liberałów. To wszystko dostał w Polsce Kościół. Kościół w 15 roku powiedział nie, więcej. Chcemy więcej kasy, chcemy więcej wpływów i chcemy jeszcze bardziej restrykcyjnej ustawy aborcyjnej. I ja na to powiedziałem, no nie, kochani, tak nie będzie. Ponieważ wyście podważyli ten kompromis, to nie powinniście w związku z tym już nic nie dostać. I w takim razie, skoro wyście jako katolicy ten dla was tak dobry kompromis podważyli, to teraz nie dostaniecie nic. I ja tego się trzymam. Uważam, że w tej sprawie to Kościół dokonał agresji na w istocie nawet konkordat, bo konkordat, nawet bardzo przychylny dla Kościoła, wyraźnie stanowi o rozdzieleniu Kościoła od państwa w sferze polityki, a w Polsce Kościół całymi nogami wszedł do polityki. I w tej sprawie akurat w PSL-u nie ma wielkich różnic, bo są różnice co do spraw religijnych, owszem, ale co do zaangażowania Kościoła w polityce, w tej sprawie w PSL-u różnic nie ma. Jesteśmy przeciwni temu, by Kościół odgrywał rolę w partyjnej polityce w Polsce.
No Kościół od dawna odgrywał, no właściwie od zawsze odgrywał rolę w polityce, ale zostawmy na chwilę tę...
Ale w życiu społecznym, pani redaktor, sekundkę, w życiu społecznym nikt nie odmawia Kościołowi tej roli poza samymi Polakami, którzy w liczbie 4 miliony przestali do Kościoła chodzić w czasie rządów Prawa i Sprawiedliwości. 4 miliony Polaków, to są statystyki Kościoła. 4 miliony Polaków przestały chodzić do Kościoła co niedziela. I biskupi polscy, zamiast sobie odpowiedzieć, co jest w nich, zamiast posłuchać głosu Pana, żeby w swoim oku poszukać, a nie w oku bliźniego, to oni dzisiaj krzyczą na wszystkie strony, a nie zastanawiają się, co w ich postępowaniu spowodowało, że 4 miliony Polaków powiedziało dość i zaprzestało chodzić do kościoła.
Dobrze, zostawmy na chwilę, znaczy zostawmy ten temat Kościoła, bo czas nas troszkę goni, a ja chciałam jeszcze zapytać o te rzeczy właśnie, które były wpisane do umowy koalicyjnej, czyli ta słynna składka zdrowotna, no i sprawa oczywiście ZUS-u. Co się wydarzyło? Jak pan to ocenia? Jak pan na to reaguje, że są 4 projekty, że nie można się dogadać w tej sprawie?
No. I ta sprawa jest realnym problemem w koalicji rządowej, bo sprawa aborcji, sprawa związków partnerskich to są sprawy, które się i tak, i tak rozstrzygną w głosowaniu w Sejmie. I tak, i tak, dopóki rządzi prezydent Andrzej Duda, będą dawały PiS-owi tę mniejszość blokującą. Więc one nie są realnym problemem na dzisiaj. Realnym problemem jest to, że część naszych koalicjantów ma inną wizję wypełnienia umowy koalicyjnej dotyczącej ulgi dla polskich przedsiębiorców. A myśmy, i to jest dla nas bardzo wyraźne, szli do tych wyborów z bardzo jasnym przekazem dla Polski pracującej. Polska pracująca kontra Polska marnotrawna musi być nagradzana.
No właśnie dlatego o to pytam.
Polska pracująca, bo Polska pracująca dzisiaj wymaga pomocy państwa i wymaga szacunku państwa. Rządy Prawa i Sprawiedliwości zniszczyły Polskę pracującą, osłabiły tę Polskę pracującą, a dobrobyt jest tylko dzięki Polsce pracującej.
No dobrze, tylko wyście wiedzieli, że...
I dzisiaj Polskie Stronnictwo Ludowe bardzo twardo będzie broniło interesów Polski pracującej.
Ale wyście wiedzieli, że... No dobrze, tylko jak skutecznie, bo dzisiaj minister finansów mówi tak, no budżet jest w stanie takim, jakim jest. Wiedzieliście o tym, że on nie jest w najlepszym stanie, bo sami politycy, no całej opozycji mówili, że nie jest dobrze. Dzisiaj słuchałam minister zdrowia, minister Leszczyny, która mówiła, że no jakoś minister finansów, gdyby ta składka zdrowotna miała jednak zostać obniżona, to on jej to musi wynagrodzić, a minister finansów mówi, że nie ma z czego.
Pani redaktor, ja w kampanii wyborczej mówiłem bardzo wyraźnie, że ściganie się z Prawem i Sprawiedliwością na politykę obietnic jest niezbyt dobrym pomysłem. Myśmy wtedy, inaczej niż nasi koledzy z Platformy Obywatelskiej, głosowali pod rządami PiS-u przeciwko 800+. Platforma razem z Prawem i Sprawiedliwością głosowała za. Myśmy głosowali przeciwko właśnie dlatego, że no, mamy szacunek dla budżetu. Dzisiaj jestem zdania, i taka jest filozofia Polskiego Stronnictwa Ludowego, poprawa doli polskiego budżetu bierze się z pracy. Czyli to praca musi być nagradzana, a nie karana. Bo to praca, także opodatkowana, bo przecież nikt nie mówi o tym, by w Polsce nie było podatków, to ta opodatkowana praca stanowi źródło pieniędzy dla polskiego budżetu. Nie można się wyłącznie zastanawiać nad tym, jak pieniądze z budżetu wydawać i wchodzić tutaj w retorykę bardzo bliską Prawu i Sprawiedliwości, bo siłą rzeczy tak bardzo hojni jak PiS i tak nigdy nie będziemy. Natomiast warto coraz częściej zastanawiać się nad logiką zarabiania pieniędzy do budżetu.
No dobrze, dzisiaj jak słyszeliśmy, ta dziura budżetowa jest gigantyczna, bo o tym wszyscy mówią, ale jeszcze już na koniec, panie marszałku, chciałabym zapytać o wybory prezydenckie, no bo wkraczamy za chwilę, jest wrzesień, właściwie już za momencik. I czy Szymon Hołownia powinien jednak zrezygnować według pana z tych planów startów w wyborach prezydenckich?
A dlaczego miałby rezygnować? Ma dobre sondaże, jak rozumiem.
No, skoro jest Rafał Trzaskowski, ewentualnie Donald Tusk, bo to się gdzieś tam pojawia, chociaż...
Nie wiem, Państwo, czy ja myślę, że lista kandydatów po stronie szeroko rozumianej demokratycznej jest większa niż Hołownia, Trzaskowski, a Donald Tusk, jak sądzę, dość szczerze zadeklarował, że nie będzie kandydował w wyborach prezydenckich. Natomiast powiedział wyraźnie również, co też jest istotnym sygnałem, że Donald Tusk na dzisiaj nie podjął jeszcze, przynajmniej co do siebie, decyzji, kto ma być tym jego kandydatem w wyborach prezydenckich. Ja myślę, że Szymon Hołownia jest politykiem, który się zbudował politycznie na swoich wyborach prezydenckich w roku 2020, w których zdobył nieoczekiwanie dobry wynik, bez żadnego zaplecza politycznego i ma prawo sądzić, że ten wynik co najmniej powtórzy. I to jest pytanie dla Szymona Hołowni, ponieważ Ja jestem uczciwym człowiekiem i nie powiem pani dzisiaj, że Szymon Hołownia dostanie w pierwszej turze zły wynik, bo uważam, że jeżeli zrobi dobrą kampanię, to uzyska dobry wynik. Problem polega dla mnie na tym, i ta sprawa dotyczy Szymona Hołowni, czy będzie kandydatem, który jest kandydatem na dobry wynik w pierwszej turze, po to, by później komuś ten pierwszy wynik przekazać. No i wtedy to już jest polityka Szymona Hołowni, jakby mi ani nam nic do tego. Czy chce uczestniczyć w wyborze prezydenta Rzeczpospolitej. A ten wybór może się dokonać w drugiej turze i to jest jasne. Ja mam wrażenie, że dzisiaj nie tylko Szymon Hołownia, ale wielu polityków stoi przed takim oto dylematem, czy zagrać o dobry wynik w pierwszej turze, a później się zobaczy, czy od początku zbudować konstrukcję, która, czy uczestniczyć na prawach partnera w zbudowaniu konstrukcji, która kogoś wyniesie do prezydentury, ale w ramach stabilnego i szerokiego układu politycznego.
No to zobaczymy to już tak zupełnie na koniec, bo rzeczywiście ten czas nam bardzo ucieka. Chciałam zapytać o dotację dla Prawa i Sprawiedliwości, czyli o decyzję PKW, później o decyzję pewnie Sądu Najwyższego, bo to się będzie gdzieś rozważać. Czy warto robić z Jarosława Kaczyńskiego i z jego kolegów męczenników?
Nie, wie pani co, no męczenników, sorry, no nikt nie uwierzy w Polsce, że zabieranie pieniędzy Kaczyńskiemu, które on przeznacza między innymi na swoją ochronę i takie rzeczy, które szeroko prasa opisywała, to jest jakieś polityczne męczeństwo. Nie, to jest element reparacji, ja to nazywam reparacje. Reparacje, które wojenne, które musi od PiS-u odzyskać państwo polskie za 8 lat grabieży. I my dzisiaj żądamy od Prawa i Sprawiedliwości i pukamy do drzwi Jarosława Kaczyńskiego, mówiąc: Jarosławie Kaczyński, prosimy o reparacje za 8 lat grabieży. To jest jasne, że jeżeli w Polsce obowiązuje prawo i sprawiedliwość, to Prawo i Sprawiedliwość powinno być pozbawione całości swojej subwencji. Do tej pory partie traciły te subwencje.
Całości? Całości czy części?
Tak, ja uważam, że całości, pani redaktor,
Bo to będzie... Tak, tylko że pewnie się skończy...
do tej pory partie traciły subwencje z powodu błędów księgowych. Błędów księgowych,
No tak, PSL, Nowoczesna, tak.
nieświadomego oszukania wyborców. Nigdy tam nie było żadnych karnych spraw, tam były ewidentne błędy księgowe. Co więcej, na niekorzyść jakby tych subiektów, które dokonywały tego, nie na niekorzyść państwa. To do tego stopnia. I te partie traciły, tutaj mamy do czynienia z po prostu rzeczą w ogóle nieporównywalną. Jak się stanie, to ja nie wiem. Natomiast jak pani mnie pyta, co ja uważam, to na to odpowiadam. Tak uważam.
Bardzo dziękuję. Michał Kamiński, wicemarszałek Senatu, PSL, Trzecia Droga.
Dzięki.
Dziękuję bardzo, panie marszałku.
Dziękuję.